Witajcie. Już trochę ciemnawo, także jak widzicie sami, dzisiaj będzie o oświetleniu. Mam zestaw typowo aquascapingowych lamp, ale nie tylko, polskiego producenta Skylight, wersję czterdziesto, sześćdziesięcio i osiemdziesięciocentymetrową. Producent słynie z oświetlenia dla terrarystyki i postanowił w tym roku wejść na rynek oświetlenia akwariów. Akwariów jak i słodkich, jak i morskich. Te lampy tu dzisiaj to oczywiście do akwarium słodkowodnego, ale mam nadzieję, że w niedługim czasie będę mógł też zobaczyć, jak wygląda lampa do akwarium morskiego, tylko za bardzo w sumie nie mam na czym jej przetestować. Także dzisiaj zobaczymy, co tam na pudełku, jak te lampy wyglądają i oczywiście jak świecą. Zapraszam serdecznie na film. Dobra, mamy trzy lampy na stole. Zaczniemy od najmniejszej. Zobaczymy, co tam na pudełku. No to co mamy na pudełku? Intensywne kolory, pełne spektrum, głęboka penetracja, R G B plus, Skylight, Fresh Water, czyli świeża woda i piękna aranżacja. Dobra, tyle mamy z jednej strony. To oznacza, że lampa świeci podobnie jak lampy H Q I, te odbicia światła są podobne. Charakterystyczny design, kontrola temperatury barwowej naszej lampy, no i potencjometr. Możemy tą lampę rozjaśnić lub ściemnić. I tu mamy dwie możliwości montażu. Ta konkretna lampa ma tu zaznaczonego X, czyli ona jest z nóżkami, które możemy postawić całą lampę na akwarium. I jest też opcja, że możemy kupić taką lampę w wersji tylko podwieszanej, czyli tutaj mamy wolny montaż, robimy jak chcemy, zależy co sobie kupimy. Co mamy jeszcze z drugiej strony pudełka? No, informacje transportowe, nie wyrzucać do śmieci. Facebook producenta, Instagram producenta, strona producenta, kod Q R, który nas do tego odnosi. Wyprodukowane w Unii Europejskiej, no i oczywiście Made in Poland. Dobra, tutaj sobie zbliżymy.
Model lampy A Q I czterdzieści H Intense. Występują jeszcze lampy z rozszerzeniem S, czyli one są wtedy podwieszane, bo H oznacza, że ma nóżki. A S jest podwieszana i mamy jeszcze drugą wersję, to są lampy intensywne, a mamy jeszcze naturalne. One są troszeczkę słabsze i w mocy, i w ogóle we wszystkich parametrach. Ja je Wam tu wklejam z prawej strony, no sami zerknijcie. A ta konkretna ma parametry takie. Wymiary trzydzieści sześć na dziesięć centymetrów, dwadzieścia cztery waty moc, tysiąc osiemset lumenów, regulacja od pięciu tysięcy do piętnastu tysięcy kelwinów, C R I siedemdziesiąt dziewięć i zasilanie dwanaście woltów na dwa ampery. No oczywiście klasa energetyczna A plus plus i wykres, jak ta lampa świeci. Tu macie porównanie, te naturalne świecą troszkę inaczej. Mamy bardzo dużo niebieskiego, dużo zielonego i bardzo dużo czerwonego. No to co w środku? Ekologiczny karton z recyklingu. Wcale mi to nie przeszkadza. Nie musi być to fantastyczny kartonik. Najważniejsze, co jest w środku, a nie w co jest zapakowane. Instrukcja obsługi w języku polskim oczywiście. Wszystkie lampy, wszystkie uchwyty, schematy podłączenia. Możemy podłączyć ze sterowaniem lub bez. Sama lampa to za momencik. Co w komplecie? Przewody, przewodziki do podłączenia. Sterowanie naszą lampą. Ja to nazwę pilocik. Instrukcja. Czemu pilocik? No bo wygląda jak pilocik. Co my tu mamy? Sterowanie temperaturą lampy. Jaśniej, ciemniej, włącz, wyłącz. A tu mamy co? Zasilacz, imbus i organizer do kabli oraz akrylowe uchwyty z okleiną zabezpieczającą, żeby się nie porysowało. To cała zawartość opakowania. To przyjrzyjmy się samej lampie. Tu mamy taki cały gotowy moduł oświetleniowy. Widać diody, mocowania do nóżek, akryl i ta góra jest oczywiście metalowa.
Model, numer seryjny. Montaż nóżek dziecinada. Odkręcamy śrubki palce, możemy dokręcić potem imbusem. I tutaj mamy regulowane nóżki, czyli minimalna wielkość zbiornika to nawet jakby się uparł, to by było coś takiego, a maksymalna coś takiego. Tu Wam podaję z prawej strony jeszcze raz, na jakie akwaria są poszczególne lampy, ale jest to dosyć płynne, możemy sobie to ustawić jak chcemy. Tej akurat lampy nie będę stawiał na akwarium, no bo nie mam czterdziestocentymetrowego akwarium lub trochę mniejszego, lub troszkę większego. My to zrobimy z osiemdziesiątką, ale tutaj sobie zobaczymy, jak ta lampa świeci, więc ją podłączymy. Mamy dwie możliwości podpięcia lampy do prądu. Pierwsza, na przykład nie chcemy sterowania. Chcemy, żeby ta lampa świeciła cały czas na sto procent. No to nic prostszego. Ciach, ciach i do prądu i działa. Mamy tutaj też przedłużacz. Wodoodporne nakrętki. Że jak to złączymy, żeby nam się tu woda nie dostała. A jak nie chcemy, znaczy jak chcemy mieć sterowanie, to używamy tego sterownika. Ciach, ciach, do zasilania, to do prądu. I teraz sobie tą lampę włączymy, zobaczymy, jak ona świeci, nie? No to włączmy lampę. Podejrzewam, że mało co zobaczycie, że trzeba będzie to zrobić na akwarium. No, teraz lampa świeci na minimum i widzę na podglądzie, że nic nie widać. Możemy zwiększyć, to tym bardziej nic nie widać. Ale widzę tu diody białe, zielone, czerwone, niebieskie i zmiana barwy. No też tu nic nie widać. Trzeba będzie to zrobić jednak na akwarium. Odbija się w stole. No ja widzę, ale telefon niestety już nie. No nic. Damy na akwarium, będzie widać. Jak wyłączyć, po prostu się trzyma i ona gaśnie. Jeszcze rzut oka z bliska.
No dobra, to porównajmy tą lampę z lampą większą. Pudełko podobne, tylko większe, więc skupimy się na różnicach, a różnice to oczywiście parametry samego urządzenia. Tym razem mamy A Q I sześćdziesiąt S Intense, czyli wersję podwieszaną. W zestawie nie ma nóżek, tylko linki, żeby podwiesić sobie samą lampę. Wklejam Wam wersję H i wersję Natural. Czym się różnią, czyli tabelkę. A my przeczytajmy sobie, co ta lampa ma. Tamta miała dwadzieścia cztery waty, z tego co pamiętam. Dokładnie. Ta ma watów czterdzieści osiem, czyli jest dwa razy mocniejsza. Ma trzy tysiące czterysta lumenów, temperatura od pięciu do piętnastu tysięcy, C R I siedemdziesiąt dziewięć, zasilanie dwanaście woltów na cztery ampery. Wykres taki sam, wszystko to samo, tylko moc dwa razy większa. To zobaczmy, jak ta lampa wygląda z bliska. No, instrukcja oczywiście. Tutaj takie elementy, zaraz Wam powiem, o co chodzi. I sama lampa, zobaczcie, różni się tym, że jest dwa razy mocniejsza, bo ma dwa te moduły świetlne. Co tu mamy? W pierwszym pudełku zasilacz. No, dwa razy taki, ale jak nie trzy, jak z tego modelu mniejszego. A co mamy w drugim pudełku? Uchwyty do podwieszenia i zestaw linek. Pilocik, taki sam pilocik. Takie samo sterowanie lampą. O co chodzi z tym podwieszaniem? Tutaj mamy taki dodatkowy akryl. Tu mamy takie cudo, które trzyma nam, ja to nazywam skrzydełka. To wygląda mniej więcej w ten sposób. Jeżeli lampa jest podwieszona, tu są otwory na śruby i linkę do podwieszenia. Jeżeli lampa sobie wisi nad akwarium, no to żeby nam to światło nie rozchodziło się po całym pokoju, tylko trafiło do zbiornika, mamy tutaj te skrzydełka. Ja tego nie będę skręcał. Chciałem Wam pokazać zasadę działania.
No, różnica pomiędzy modelem a czterdzieści a sześćdziesiąt na pierwszy rzut oka. Mamy dwa panele świetlne, a tu jeden, no i ogólnie większą lampę. To zabieramy się za największą. osiemdziesiątka. No to już spora lampa, spore pudło. Obstawiam, że będzie miała trzy moduły świetlne. Parametry wyjątkowo z tej strony naklejone. Model A Q I osiemdziesiąt S Intense, czyli też podwieszana, bez nóżek. siedemdziesiąt dwa waty, wymiary siedemdziesiąt osiem na piętnaście centymetrów, pięć tysięcy czterysta lumenów, temperatura od pięciu tysięcy do piętnastu tysięcy kelwinów, C R I siedemdziesiąt dziewięć, zasilanie dwanaście woltów na sześć amperów. A co w pudle? W pudle pewnie lampa, nie? Instrukcja, instrukcja właśnie jak podwiesić. No i lampa. Tak jak myślałem, ma trzy moduły świetlne. W zestawie nasze skrzydełka. Tą lampę będziemy podłączać, to to już wszystko powyciągam. Konkretny zasilacz, akcesoria do podwieszania i nasze sterowanie. Różnica pomiędzy modelami oczywista: czterdzieści, sześćdziesiąt, osiemdziesiąt, jeden moduł świetlny, dwa, trzy i moc trzy razy większa osiemdziesiątki od czterdziestki. Ale co, no założymy teraz nóżki. Ale skąd te nóżki wziąć? To są akcesoria dodatkowe. Zobaczcie, akurat tutaj to są zestawy do podwieszenia każdej z dostępnych lamp. Do modelu czterdzieści, do modelu sześćdziesiąt i do modelu osiemdziesiąt. W zestawie uchwyt, nasze skrzydełka, linki, śrubki, imbus. Także jak sobie kupicie wersję H z nóżkami, bez problemu ją można zamienić na S. A jak kupicie wersję S, czyli ona już ma w komplecie zestaw do podwieszania, tak jak ta nasza osiemdziesiątka i nie ma nóżek, to mamy nóżki oddzielnie.
Do lamp, do czterdziestek jest taki model, a do sześćdziesiątki, osiemdziesiątki te nóżki są troszeczkę większe i to nam będzie potrzebne. No a co w komplecie? No podejrzewam, że nóżki. Ekologia pełną gębą. Papierek, no i dobrze, a nie żaden styropian. To i tak się wyrzuca. Nóżki akrylowe, takie skrzydła. Zabezpieczenie, żebyśmy nie porysowali. I zestaw śrubek i imbus. Użyjemy śrubek, które były z lampą. Ja to przykręcę palcami bez imbusa. Wiecie, i madło w palcach. No zamontujemy sobie te cztery nóżki. Kręcimy jedną nogę, nie będę Was zanudzał przykręcaniem czterech. Odkręcamy dwie śrubki. Bierzemy nogę, a to nie ta. O. I będzie to coś takiego. Część ma wystawać takie o piękne skrzydło. No i teraz, żeby to miało osiemdziesiąt centymetrów, to jakoś takoś na oko na razie. Potem się to po prostu wyreguluje. I mamy regulację. Dobra, zaraz wracam. Druga nóżka jest i chciałem Wam coś pokazać. Zobaczcie, jak to jest osiemdziesiąt centymetrów, to zobaczcie, jaka jest duża możliwość regulacji i to z każdej strony, z jednej i drugiej. Tu spokojnie jest dziesięć centymetrów, więc taka lampa na upartego wejdzie nam na akwarium stucentymetrowe. Oczywiście no, powierzchnia świecąca będzie na środku, ale to jest siedemdziesiąt dwa waty, więc jak ktoś nie potrzebuje Bóg wie ile, to na stucentymetrowe akwarium też da się tą lampę założyć. Nóżki zainstalowane. Tu mamy mleczną folię, dlatego to nie wygląda tak okazale, ale jakbyśmy ją zerwali, to byłoby to przeźroczyste i prezentuje się ta lampa od góry w ten sposób. Ale to wszystko pikuś. Zobaczmy, jak ona świeci. Teraz siedem poziomów jasności. To jest najmocniej, trochę słabiej. dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. I niżej się już nie da. No i znowu raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i mocniej się już nie da. Czyli lampa świeci tak.
Dobra, to teraz pobawimy się temperaturą. To jest, wydaje mi się, ustawienie najcieplejsze. Będziemy klikać i sprawdzać. No i wróciliśmy do najcieplejszego. Ja spróbuję jeszcze wybrać takie trzy ustawienia. Najcieplejsze, średnie i najzimniejsze. I zostawimy to obok siebie. Na akwarium lampa wygląda tak z bliska. W końcu można zobaczyć, jak się te diody odbijają w lustrze wody. No to podsumujmy sobie nasze lampy. Jak wyglądają, sami widzieliście. Jak świecą, sami widzieliście. Jedyne, do czego bym się przyczepił, to jednak sterowanie tym oświetleniem. Ja jestem wygodny, lubię gadżety i chciałbym, żeby to było, wiecie, z komórczaka, z kanapy. Ja rozumiem, że wiecie, jak się raz lampę ustawi, jak się ją podepnie do timera, to w sumie generalnie nie trzeba więcej tam nic macać. Ale ja lubię mieć, przypuśćmy, od dwunastej do szesnastej lampę na czterdzieści procent, od szesnastej do dwudziestej na osiemdziesiąt procent i tego typu różne zabawy. Także tylko tego mi tu brakuje. Na pewno jak się taki sterownik pojawi, to się bardzo mocno zastanowię, czy sobie takiej lampy nie sprawić. Tyle na dzisiaj. Trzymajcie się ciepło. Cześć!